Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy twój kot postrzega cię jako matkę, ojca, czy po prostu dziwnego człowieka, który zapewnia jedzenie? Prawda jest taka, że dla niego nie jesteś ani jednym, ani drugim. Mogą spędzić całe życie, nie rozumiejąc, kim naprawdę jesteśmy. A jednak każdego dnia okazują nam czułe gesty, które zdają się mówić, że jesteśmy częścią ich rodziny. Co dzieje się w ich umysłach? Czy postrzegają nas jako kolejnego kota, obrońcę, czy po prostu dziwną istotę, która magicznie poprawia ich życie? Odpowiedź na to pytanie jest o wiele bardziej fascynująca, niż mogłoby się wydawać i ujawnia rolę, jaką naprawdę odgrywamy w życiu naszych kotów. A kiedy to zrozumiesz, nigdy więcej nie spojrzysz na swojego kota w ten sam sposób. Numer 1. Znak. Widzą nas przez pryzmat tego, co robimy, a nie tego, kim jesteśmy. My, ludzie, często chcielibyśmy czytać w myślach naszych kotów, zwłaszcza gdy przejawiają zachowania, które wprawiają nas w ekscytację i dezorientację. Tak jest, gdy wdrapują się na kolana i zaczynają ugniatać nogę, tak jak kociak u swojej matki. Albo gdy przynoszą prezent, na przykład zabawkę, i zostawiają ją u stóp, jakby mówiąc, jestem tu dla ciebie. Takie zachowania prowadzą nas do pytania, co mój kot o mnie myśli? Czy jestem przyjacielem, opiekunem, czy matką? Aby zrozumieć odpowiedź, musimy najpierw zrozumieć, jak koty postrzegają otaczający je świat. Prawdopodobnie nie myślą w kategoriach biologicznych, takich jak pies czy człowiek. Te kategorie nie istnieją w ich umysłach tak jak w naszym przypadku. Zamiast tego orientują się w zapachach, dźwiękach i, co najważniejsze, zachowaniach. Dla kotów liczy się to, jak daną istota się porusza, wącha i jakie wysyła sygnały. To, czy istota przed tobą ma dwie czy cztery nogi, nie ma większego znaczenia. Rozpoznają jednak pewne wzorce, które były ważne dla ich ewolucji. Na przykład dźwięk liścia na ziemi może natychmiast uruchomić ich instynkt łowiecki, nawet jeśli to tylko pojedynczy liść. To samo dzieje się z pewnymi kształtami i ruchami, które automatycznie kategoryzują jako ofiarę, zagrożenie lub coś podobnego. Ich mózgi są zaprogramowane do rozpoznawania sygnałów i kształtów i klasyfikowania ich w ułamkach sekundy. Dlatego interpretują nas nie na podstawie naszego wyglądu, ale zachowania. I właśnie dlatego często wchodzą z nami w interakcję w taki sam sposób, jak z innymi kotami. A co z twoim kotem? Czy kiedykolwiek zrobił coś, co kompletnie cię zdezorientowało? Daj nam znać w komentarzach. Numer 2. Powód. Komunikacja opiera się na zaufaniu i kocich nawykach. Na pierwszy rzut oka można by pomyśleć, że koty postrzegają nas jako inne koty. W końcu okazują wiele typowych gestów społecznych, takich jak ocieranie się głową o nasze nogi, przewracanie się na grzbiet czy witanie nas lekkim uderzeniem głową.
Ale w rzeczywistości koty nie postrzegają nas jako innych ludzi. Zamiast tego zachowują się wobec nas w sposób, którego nauczyły się od własnego gatunku, po prostu dlatego, że nie ma oddzielnej kategorii człowiek. Z czasem uczą się, że mogą bardzo dobrze komunikować się z nami za pomocą miauczenia, czego nie robią ze swoimi czworonożnymi przyjaciółmi ani wrogami. Dla nich liczy się nie nasz wygląd, ale to, jak się zachowujemy i jak reagujemy na ich sygnały. Kiedy okazujemy oznaki przyjaźni, rozpoznają to i traktują nas tak, jak traktowałyby innego kota. Prosty przykład. Jeśli twój kot delikatnie ociera się o ciebie głową, to jest to powitanie, tak jak zrobiłby to z innymi znanymi kotami. Nie rozróżniają, czy masz futro, czy nie. Ten sposób interakcji jest kluczowy dla zrozumienia wielu zachowań, które obserwujemy na co dzień i wyjaśnia, dlaczego gesty tak nam znane, jak zagniatanie chleba, są dla nich tak ważne. Nie jesteśmy postrzegani jako ludzie, ale jako ważna część ich systemu społecznego, przestrzegająca zasad znanych im od tysięcy lat. Numer 3. Zachowanie. Dlaczego kot cię ugniata? Odpowiedź ujawnia coś głębokiego o waszej relacji. Kiedy kot siada ci na kolanach i zaczyna rytmicznie ugniatać twoją nogę, może to być przyjemne, niemal jak masaż. To zachowanie, które nazywamy ugniataniem bułki, ma swoje korzenie w pierwszych tygodniach życia kociąt. Noworodki instynktownie ugniatają brzuch matki, aby pobudzić przepływ mleka. Dla nich to zachowanie jest nierozerwalnie związane z komfortem, bezpieczeństwem i pożywieniem. Fascynujące jest to, że dorosłe koty nadal wykazują to zachowanie. I najprawdopodobniej oznacza to, że czują się z tobą tak samo bezpiecznie i pewnie, jak z matką. Ale myślenie, że postrzegają nas jako swoje matki, to mit. Ugniatanie bułki pokazuje, że ty, dla swojego kota, przyjmujesz rolę symbolizującą głębokie zaufanie, źródło bezpieczeństwa, uczucia i stabilności. I tu staje się jasne. Koty definiują swoje relacje nie poprzez pojęcia biologiczne, ale poprzez uczucia i doświadczenia. Zasada ta odnosi się również do innych ról, jakie odgrywamy w ich życiu. Nasza relacja z kotami jest złożona i wielowarstwowa, podobnie jak rol, które odgrywamy. Numer 4. Rol. Liczne rol, jakie pełnisz w życiu swojego kota wbrew powszechnemu przekonaniu, koty nie są wyłącznie samotnikami. W naturze tworzą elastyczne struktury społeczne, zwłaszcza tam, gdzie pożywienia jest pod dostatkiem. I to właśnie ten podatny na wpływy system przenoszą na nasze życie. Czasami pełnimy rolę obrońców. Gdy głośny hałas na zewnątrz je przestraszy lub gdy w oknie pojawi się obcy pies, szukają naszej bliskości, ponieważ zapewniamy im bezpieczeństwo i ochronę. Jednocześnie jesteśmy partnerami w dostarczaniu zasobów, gwarantującymi dostęp do pożywienia, ciepła i bezpiecznego terytorium.
Nie oznacza to, że koty tolerują nas tylko ze względu na jedzenie. Wręcz przeciwnie, pokazuje to, że staliśmy się częścią ich systemu, tak jak one zaakceptowały nas w swoim małym świecie. Ale nie jesteśmy tylko żywicielami. Koty postrzegają nas również jako partnerów społecznych lub przyjaciół, z którymi mogą wchodzić w interakcje, bawić się i cieszyć się chwilami spokoju. Tak jak z zaufanym towarzyszem. Role te zmieniają się nieustannie, czasami nawet w ciągu jednego dnia. W jednej chwili jesteśmy bezpieczną przystanią, w drugiej partnerami do polowań, a w kolejnej oazą spokoju. To sprawia, że nasza relacja jest tak dynamiczna i wyjaśnia, dlaczego przynoszą nam dary, które mogą nas zarówno ekscytować, jak i irytować. Czy uważasz, że twój kot postrzega cię jako członka rodziny? Co cię do tego skłania? Skomentuj. Numer 5. Sekret. Prawdziwe znaczenie prezentów, które przynosi ci kot. Prawie każdy właściciel kota tego doświadczył. Wchodzi rano do kuchni i znajduje martwą mysz. Albo kot dumnie ciągnie pająka i kładzie go u twoich stóp. Dla wielu osób jest to irytujące, a nawet szokujące, ale z kociej perspektywy kryje się za tym głęboko społeczne zachowanie. Naukowcy nie są do końca zgodni co do przyczyn tego zachowania, ale istnieją dwie główne teorie. Pierwsza głosi, że koty chcą nas utrzymać. Niczym kotka przynosząca zdobycz swoim kociętom, wierzą, że nie jesteśmy w stanie sami polować. Druga teoria interpretuje to jako gest czułości i uwagi. Znak, że należymy do ich grupy społecznej i że chcą się z nami podzielić swoimi sukcesami w polowaniu. Być może oba podejścia są poprawne, a może to zależy od konkretnego kota. Jedno jest pewne, kiedy twój kot daje ci taki prezent, pokazuje, że postrzega cię jako ważną część swojego życia. Niezależnie od tego, czy jako towarzysz, czy członek rodziny w potrzebie, zawsze jest to przejaw więzi i zaufania. A to zaufanie prowadzi nas do głównego pytania. Jak twój kot naprawdę cię postrzega? Jako matkę, czy zastępcę matki, jako przyjaciela, a może jako wszystko naraz? Numer 6. Połączenie. Cichy taniec wyjątkowej relacji. Nasza relacja z kotami to cichy taniec, unikatowe połączenie ról, które zmieniają się w zależności od sytuacji, nastroju i potrzeby. A dla twojego kota nie ma znaczenia, jak się definiujesz. Jedyne, na czym mu zależy, to poczucie bezpieczeństwa i czułości, które mu zapewniasz. Postrzegają nas jako centrum swojego małego wszechświata, bezpieczną przystań, w której znajdą schronienie, miłość i stabilność. Emocjonalna więź, którą z nimi dzielimy, stanowi fundament tej wyjątkowej relacji. Nie jest to relacja oparta na koncepcjach czy zasadach, ale raczej na uczuciach i doświadczeniach. Buduje się ją cegiełka po cegiełce z każdym miałknięciem, każdym pieszczotą i każdą chwilą wspólnej ciszy.
Kiedy twój kot wskakuje ci na kolana i spokojnie zasypia, to nie tylko chwila odpoczynku, ale dowód, że czuje się bezpiecznie i kochany u twego boku. To nasza obecność, nasz dotyk i nasza uwaga wzmacniają tę więź. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że wybierają bycie z nami, ponieważ czują się dobrze u naszego boku. To więź wzajemnego zaufania i uczucia, swobodna i głęboka, która sprawia, że postrzegają nas jako nieodzowną część swojego życia. Numer 7. Wskazówka. Jak jeszcze bardziej wzmocnić więź z kotem? Teraz, gdy wiesz, że twój kot nie postrzega cię jako człowieka, lecz jako ważną istotę w swoim systemie społecznym, możesz jeszcze bardziej wzmocnić swoją relację. Wskazówka jest prosta. Zrozum jego język i odwzajemnij się uczuciem. Kiedy twój kot mruga powoli, daje ci kociego buziaka, mrugnij w odpowiedzi. Kiedy ociera się o ciebie głową, wita cię, odwzajemnij się delikatnym pocałunkiem. Kiedy daje ci polowanie, nie karć go. Podziękuj mu, choćby tylko w myślach, i daj mu smakołyk. To pokaże mu, że rozumiesz i doceniasz jego wysiłki. Te drobne gesty pokazują, że rozumiesz świat twojego kota i że jesteś jego częścią. Czuje się bezpieczniej i kochany, gdy wie, że jego język jest rozumiany. Nasza relacja z nim nie opiera się na tym, czego chcemy, ale na tym, co on czuje. To dwukierunkowa relacja szacunku i uczucia, a naszym zadaniem jest dostrojenie się do świata drugiej osoby, aby nasza komunikacja była płynna, a nasza relacja silniejsza. Numer 8. Błąd. Największy błąd popełniany przez właścicieli kotów. Jednym z największych błędów, jakie mogą popełnić właściciele kotów, jest interpretowanie ich zachowania przez pryzmat człowieka. Dzieje się tak, ponieważ nasz mózg próbuje nadać sens wszystkiemu i często kierujemy się własnymi emocjami i doświadczeniami, aby zrozumieć zachowania naszych kotów. Kiedy kot przynosi nam ofiarę, czujemy strach, dezorientację, a nawet złość, zapominając, że to gest miłości. Kiedy kot nas ignoruje, myślimy, że nas nie kocha, ale prawda jest taka, że nasza obecność mu wystarcza. Kiedy chowa się przed obcymi, myślimy, że jest aspołeczny, ale w rzeczywistości po prostu szuka bezpieczeństwa. Zrozumienie kociej perspektywy pozwoli ci zrozumieć, że to, co wydaje nam się odległe lub obojętne, jest w rzeczywistości oznaką zaufania i uczucia. Kluczem do szczęścia kota jest bezpieczne środowisko i ludzie, którzy rozumieją i szanują jego naturę. Kiedy przestaniemy zmuszać koty do zachowywania się jak my i zaczniemy zachowywać się jak one, nasza więź się wzmocni. Numer 9. Odkrycie. Co nauka tak naprawdę mówi nam o umyśle kota? Dzięki najnowszym badaniom nad zachowaniem zwierząt wiemy, że umysł kota to fascynujący labirynt. Koty nie przetwarzają informacji w taki sam sposób jak my. Polegają na zapachach i dźwiękach. Nasz głos jest dla nich jednym z najważniejszych dźwięków. Nauka pokazuje, że koty potrafią odróżnić nasz głos od głosu obcej osoby.
Co więcej, badania wskazują, że koty uczą się kojarzyć nasz głos z chwilami czułości i miłości. Nie ze względu na wypowiadane przez nas słowa, ale ze względu na ton głosu. To wyjaśnia, dlaczego często, gdy wołamy kota, ten może nie przyjść, ale słucha i rejestruje naszą obecność. Badania sugerują również, że miauczenie, którego dorosły kot używa do komunikacji z nami, jest w rzeczywistości taktyką manipulacyjną, mającą na celu skuteczniejszą komunikację. To rodzaj rozmowy, której nie prowadzą z innymi kotami, ponieważ jest to język opracowany do komunikacji z ludźmi. To kolejny dowód na to, że nasza relacja z nimi jest wyjątkowa i że postrzegają nas jako coś wyjątkowego w swoim świecie. Numer 10. Prawda. Dla twojego kota liczy się tylko walka, szukanie ochrony lub ciche miauczenie, gesty, których dorosłe koty używają niemal wyłącznie w stosunku do ludzi. Te zachowania przypominają nam interakcję między kotką a kociętami. Prawda jest jednak taka, że jesteśmy czymś znacznie więcej niż tylko substytutem rodziców. Nasza relacja z nimi to unikalna mieszanka wielu ról, które nieustannie się zmieniają w zależności od sytuacji, nastroju i potrzeb. Co najważniejsze, dla twojego kota nie ma znaczenia, jak się definiujesz. Nie ma znaczenia, czy postrzegasz siebie jako właścicielkę, matkę czy przyjaciółkę. Dla niego jesteś po prostu centrum jego małego wszechświata. Postrzega cię tylko przez pryzmat poczucia bezpieczeństwa i czułości, którą mu dajesz. I to właśnie ta emocjonalna więź sprawia, że wasza relacja jest tak wyjątkowa. Nasza relacja jest wolna, głęboka i wyjątkowa. Dla niego jesteś nieodzowną częścią jego życia. Obrońcą, partnerem, członkiem rodziny. Wasza więź opiera się na zaufaniu, bezpieczeństwie i wspólnych doświadczeniach. Nasza relacja z kotami wykracza daleko poza nasze wyobrażenia. Nie postrzegają nas jako ludzi ani innych kotów, ale jako bezpieczną przystań, towarzysza zabaw i źródło miłości. Nasza więź jest tak głęboka, że dają nam największy dar ze wszystkich. Zaufanie, że możemy stać się centrum ich świata. A najpiękniejsze jest to, że z własnej woli decydują się być z nami.